Witamy Was serdecznie w tym pierwszym poradniku, który dotyczy łowienia karpi rzutu. Obok mnie Tomasz Turek, witam Cię serdecznie, Tomku, właściciel firmy T T Carp.
Witam serdecznie.
Yy, Poprosiłem Tomka właśnie do tego poradnika, żeby gościnnie wystąpił i opowiedział Wam pokrótce odnośnie łowienia rzutu, jaki sprzęt wybrać i jak łowić te karpie. Tomek ma za sobą już kilka ładnych ryb, zarówno z polskich wód, jak i zagranicznych. Oczywiście złowił je metodą rzutu, dlatego też poproszę Cię, Tomku, żebyśmy w tym pierwszym poradniku poruszyli sobie temat kołowrotków. Jaki kołowrotek należy wybrać do łowienia przede wszystkim, jaki kołowrotek do markerowania i jaki do spombowania, czyli do nęcenia.
Mhm. Do spombowania. Mhm. Witam Was serdecznie, Ciebie, Michale, i Was wszystkich. Słuchajcie, co do kołowrotków, jeżeli chodzi o, o metodę łowienia z rzutu. To przede wszystkim używamy kołowrotku typu Big Pit, czyli duże szpurę, duże kołowrotki. Przede wszystkim w, w wędkarstwie rzutowym są potrzebne mocne kołowrotki, na tyle mocne środek kołowrotków. Wiele firm produkujących kołowrotki, wielu firm zdarzało się tak, że kołowrotki na, na zasiadkach naprawdę firmowych nie wytrzymywały przełożenia, jeżeli naprawdę było intensywne zużycie. Ale to mówię, to już kwestia tam doboru i tak dalej. Jeżeli chodzi o kołowrotki do, do rzutów, to tak naprawdę potrzebujemy dwa rodzaje kołowrotków do rzutów. Potrzebujemy kołowrotek, jeżeli chodzi o, o, Boże, o spomba, spomba czy markera. Do spomba potrzebujemy kołowrotek szybki, typu Big Pit, jak największy nawój. To akurat mamy kołowrotek Shimano Ultegra Spoda. On tu ma nawój, z tego co pamiętam, sto osiemnaście albo sto dwadzieścia centymetrów, ma jeden obrót korbką. Jest to szybki kołowrotek, co jest ważne szczególnie przy łowieniu z rzutu, jak nęcimy, jest dużo szybszy zwijanie się. No, prosty przykład, jak ma kołowrotek nawój tam powiedzmy tam osiemdziesiąt centymetrów jeden obrót, a sto dwadzieścia osiem, no to jest różnica tam tak naprawdę czterdzieści centymetrów. To jest niewielka różnica, ale przy stu rzutach na odległość stu metrów nagle robi się odległość. Także do, do spomba polecam szybkie kołowrotki. To jest na przykład Shimano, tam jest potem jeszcze Daiwa, Daiwa Spod jest z tego co pamiętam. To są naprawdę typowo kołowrotki do, do spombowania szybkie. Jeżeli chodzi o marker, jeżeli chodzi o rzucanie, już nie jest to konieczne.
Typu, przede wszystkim, żeby był Big Pit, duży kołowrotek. Kolejna sprawa to jest szpula. Szpula nie musi być głęboka. Wiele teraz mamy na rynku bardzo dużą ilość kołowrotków i tak dalej. Są kołowrotki tam z pojemnościami szpuli nawet do czterystu do pięciuset metrów. Do rzutu nie jest to potrzebne. Szkoda tak naprawdę materiału, czy podkładu, czy tak dalej, bawić się z takimi rzeczami. Potrzebujemy szpulę płytką tak naprawdę, do, żeby nawinęła powiedzmy te trzysta metrów materiału.
Wspomniałeś, że nie potrzebujemy więcej jak trzysta metrów żyłki, no jest to logi-, czy tam plecionki. Jest to logiczne, ponieważ no nikt tam nie rzuci czterysta metrów, mając nawet tyle żyłki na kołowrotku.
Dokładnie, dokładnie.
Ok, więc Tomku, kołowrotek do, do nęcenia, do markerowania mamy już omówiony, a taki kołowrotek stricte do łowienia, on się czymś różni od tego do markerowania, do spomba? Jak to wygląda?
Różni się tylko tym, że to jest też kołowrotek typu Big Pit, duży kołowrotek z dużą pojemnością szpuli. Znaczy z dużą pojemnością, z dużą szpulą, dużą szpulą.
Dużą szpulą.
Nie musi być już tak szybki jak przy, co jest ważne, przy, przy spodzie. Normalne kołowrotki mają tam nawój powiedzmy tam od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów. Są to wolniejsze kołowrotki z wolniejszym nawojem. Nie jest tak potrzebne, już są, są tak szybkie przy rzutach, bo mówię, nie potrzebują tak szybko zwijać. Ważne są kołowrotki do, do spomba, szybkie. A co do rzutów, to już nie ma to najmniejszego znaczenia. Czy to będzie wtedy kołowrotek z przednim hamulcem walki, czy z, z wolnym biegiem. Nie ma to najmniejszego znaczenia, to już kwestia już upodobania i gustu. Ja osobiście używam z przednim hamulcem walki, choć wcześniej łowiłem na kołowrotki z wolnym biegiem. Przestawiłem się na przedni hamulec walki. Po prostu wygoda, szybkość i tylko tyle. Mówię, to jest kwestia już gustu. To już jest, to już mówię, można łowić i na to, i na to, nie ma to najmniejszego znaczenia. Ważne są kołowrotki właśnie, no mówię o, o spoda. A do łowienia, czy to będzie wolny bieg, czy to będzie przedni hamulec walki, nie ma to najmniejszego znaczenia. Kwestia to, co lubicie.
Ok, więc temat kołowrotków mam nadzieję, że Tomek Wam pokrótce objaśnił. W tym poradniku to już wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym poruszymy temat wędek. Dziękuję Ci, Tomku, dziękuję za porady, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.